Ogłoszenie oficjalnych wyników tych dwudniowych zmagań. Zaczniemy od wręczania i wyczytywania zwycięzców poszczególnych konkurencji, a później przejdziemy do wręczania nagród już w klasyfikacji generalnej od miejsca siódmego do miejsca pierwszego. I tak, konkurencja teoretyczna. Zwycięzcą tej konkurencji, czyli testów wiedzy, został aspirant Mikołaj Przybylski z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. O wręczenie pucharu i promesy Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego proszę bardzo pana komendanta inspektora Sławomira Piekuta oraz przedstawiciela N S Z Z policjantów, a o wręczenie nagród rzeczowych bardzo proszę pana starostę Gostynia. A kolegę Mikołaja proszę o wystąpienie.
Jednostek, więc bardzo gratuluję osiągnięcia tego sukcesu. Puchar pana komendanta wojewódzkiego, oczywiście promesa celem, który powinien się pojawić w najbliższym czasie. Jeszcze raz gratuluję. To może poproszę tu od razu zdjęcia zrobimy ten.
Indywidualnej strzelanie z broni służbowej i tą konkurencję wygrał sierżant sztabowy Aleks Ziętek z Komendy Miejskiej Policji w Poznaniu. O wręczenie pucharu i promesy proszę bardzo pana komendanta Sławomira Piekuta, przedstawiciela Związku Zawodowego, a także wójta gminy Piaski. Naczelnika również proszę o podejście, wyróżnionego policjanta Policji w Poznaniu, a nagrodę rzeczową będzie wręczał również pan burmistrz Gostynia, a także przedstawiciel S E P R-u.
O, szacun. Jednak kurczę, wiesz co, to... Klasa, bardzo gratuluję, nie ma jak wręczę odnośnie człowiekowi swojemu, to może będzie gdzieś tam najbliższe. Proszę bardzo, gratuluję puchar komendanta wojewódzkiego Rokosowa oraz promesa finansowa. Gratuluję również panu naczelniku, bo nie ma dobrych ludzi bez dobrych przełożonych, więc to jest zasługa zbiorowa, więc dziękuję.
Gratulujemy, wielkie brawa.
Nie no, klasa. Szacun, nie no, dublet strzelić, naprawdę, kurczę. Już zastanawiam się, czy mogę, mogę dostać ten puchar od ciebie, nie bo gratuluję, gratulacje oczywiście. Kolejna promesa, równie fajna czynników, szacun.
Wielkie gratulacje, zapraszam do zdjęcia. Nagrodę rzeczową wręczy prezes Automobil Klubu Wielkopolskiego, a tę konkurencję wygrał aspirant Mikołaj Przybylski z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu.
Nie wiem, jak często ten haczyk się zdarza, jeśli chodzi o ruch drogowy, bo na boisku to dość rzadko, więc tym bardziej gratuluję. Nie wiem, czy masz tyle miejsca, <laughs> żeby te puchary postawiać. Również promesa w imieniu pana komendanta wojewódzkiego, równie fajna czynników. Szacun, wyjątkowy człowiek.